Becikowe już nie dla wszystkich. Zmieniły się zasady przyznawania jednorazowej zapomogi z tytułu urodzenia dziecka. Wcześniej przysługiwało ono wszystkim rodzinom, które złożyły stosowny wniosek, niezależnie od wysokości dochodów.
Od 1 stycznia 2013 roku wprowadzono próg dochodowy, który wynosi 1922 zł na jedną osobę w rodzinie.
Becikowe będzie przysługiwało głównie tym rodzinom, które mieszczą się w pierwszej grupie podatkowej.
Nie jest to tak niski próg dochodowy jak na przykład w zakresie pomocy społecznej, bo można by przeliczyć to w ten sposób, że trzyosobowa rodzina, czyli rodzice i plus dziecko, to jest około 5700-5800 dochód netto mogą mieć, aby móc wystąpić o ten zasiłek jednorazowy z tytułu urodzenia dziecka.
Wprowadzone zmiany wymagać będą od rodziców załatwienia większej ilości spraw papierkowych. Teraz, oprócz dotychczas wypełnionego wniosku i zaświadczenia, że matka od 10 tygodnia ciąży pozostawała pod opieką lekarza ginekologa, trzeba będzie złożyć w Wydziale Świadczeń Rodzinnych i Funduszu Alimentacyjnego dodatkowe zaświadczenia.
Te osoby wszystkie, które będą występowały, będą musiały złożyć zaświadczenie albo oświadczenie z Urzędu Skarbowego, z Zakładu Ubezpieczeń Społecznych, także będzie to na pewno dłuższa procedura niż w porównaniu do tego, co było wcześniej, ponieważ na urzędzie niestety będzie spływała teraz obowiązek sprawdzenia tego, czy ta osoba, która występuje o tą jednorazową zapomogę z tytułu urodzenia dziecka, czy rzeczywiście kwalifikuje się do tego nowego progu.
Przyjęta przez rząd nowelizacja ustawy o świadczeniach rodzinnych nie budzi społecznego uznania.
Jeżeli ktoś szczególnie ma pierwsze dziecko, nie ma nic dla dziecka, to nieważne, jakie pieniądze by miał czy nie miał, i tak mu się każdy grosz przydaje, bo wiem, jaki jest wydatek, przygotowując wszystko dla pierwszego dziecka. Już może dla drugiego jest inaczej, bo już jest i łóżeczko, i coś tam, wszystko można wykorzystać sobie, tak? To wtedy może to jakaś dochodowość, ale na pierwsze dziecko moim zdaniem powinno być dla każdego.
Na pewno zależy to właśnie tak od dochodu w rodzinie. No ja uważam, że wszystkie dzieci są nasze, tak? I każde dziecko powinno mieć to becikowe w takiej samej wysokości.
Myślę, że na niekorzyść niektórych osób. My się chyba zakwalifikujemy.
Przyznawane 1000 zł to nie jest kwota, która jest w stanie sfinansować wszystkie wydatki związane z przyjściem na świat dziecka. Jednak taki jednorazowy zastrzyk gotówki potrafi podreperować rodzinny budżet.
Na pewno się przyda. Można odłożyć albo można kupić wózek ewentualnie.
Można kupić łóżeczko, można kupić jakąś pierwszą wyprawkę z ciuszków. W dodatku, że jest dla takich maluszków, to się odkupuje i używane, bo to jest jak nowe praktycznie. Także można sporo rzeczy kupić, jest to na pewno ważna pomoc.
Zmiany w sposobie przyznawania jednorazowej zapomogi dotyczą dzieci urodzonych po 1 stycznia tego roku. Wszystkie maluchy, które przyszły na świat jeszcze w starym roku, a ich rodzice nie pobrali jeszcze becikowego, uzyskają je na starych zasadach, czyli bez względu na dochód rodziny.